Cześć, Iga Świątek w ćwierćfinale turnieju w Chinach, ale to nie był łatwy mecz. Jak wyglądał jej pojedynek z Belindą Bencic? Ponadto o niestety przegranym spotkaniu Magdaleny Fręch, jak bardzo żal wszystkich szans naszej tenisistki i o sensacyjnym tenisiście z Monako, dwieście czwartym na świecie, który zachodzi bardzo daleko w Szanghaju. Zapraszam do oglądania najnowszego odcinka programu tenisowego. A zacznijmy od Igi Świątek, która w trzeciej rundzie turnieju W T A tysiąc w Wuhanie pokonała Belindę Bencic siedem sześć, sześć cztery. Iga dobrze zaczęła, prowadziła trzy do zera, świetnie funkcjonował jej serwis wtedy, a Bencic sporo psuła, do tego denerwowała się po każdym błędzie. Szwajcarka weszła w ten mecz bardzo taka niecierpliwa. Po chwili jednak nastąpił zwrot, bo nasza tenisistka zaczęła się mylić. Jej serwis nadal nie wyglądał źle, pomagał jej czasami, asy się pojawiały, ale jednocześnie dwa razy została przełamana i ze stanu trzy zero dla Igi zrobiło się cztery do pięciu z, z jej punktu widzenia oraz podanie Belindy Bencic. To oznaczało, że rywalka serwowała, by zakończyć pierwszą otwierającą partię. Na szczęście nie wytrzymała, zaczęła się mylić, a Iga grała wtedy równiej. O losach partii zadecydował tiebreak, w którym Iga odskoczyła szybko na trzy zero. Belinda nie odpuszczała, walczyła, posłała, posłała na przykład kapitalne uderzenie przeciw nogom naszej tenisistki. Zrobiło się już tylko cztery do dwóch dla Polki, wiceliderki rankingu, ale na szczęście wtedy, gdy serwowała Szwajcarka, Iga odpowiedziała kapitalnym winnerem z returnu, potem jeszcze dorzuciła dwa punkty i wygrała seta siedem sześć, bardzo długiego, który trwał ponad godzinę. Absolutny roller coaster w tej otwierającej partii. Druga partia rozpoczęła się lepiej dla Bencic, która prowadziła dwa zero, przełamała Igę, ale nasza tenisistka odpowiedziała bardzo szybko przełamaniem i to do zera, dwa dwa, potem było tak bardziej równo, trzy do trzech, ale Iga w pewnym momencie znów przyspieszyła, odskoczyła na cztery do trzech, zagrała wtedy chyba swojego najlepszego gema w całym meczu, posyłając asa i kończąc świetnie akcję przy siatce, było dzięki temu już pięć do trzech i całe spotkanie wygrała siedem sześć, sześć cztery, wyciągając na koniec wysoko rękę w górę w geście triumfu. Brawa dla naszej zawodniczki, nie był to może wybitny występ z jej punktu widzenia, ale w końcu po drugiej stronie siatki stała dobra rywalka, zawodniczka Belinda Bencic, która naprawdę potrafi grać, nawet jeśli w ostatnim czasie notowała nieco słabsze wyniki po tym półfinale Wimbledonu, gdzie swoją drogą też przegrała wtedy z Igą, to jednak trzeba pamiętać, że to jest utytułowana zawodniczka, była mistrzyni olimpijska.
Do tego pamiętajmy, że mamy końcówkę sezonu, Iga w nogach ma już ponad siedemdziesiąt spotkań, warunki w Wuhanie też nie są łatwe, nawet w sesji wieczornej bywa gorąco. Trzeba docenić sukces Świątek. Teraz o półfinał zagra w Wuhanie z Jasmine Paolini. W starciu trzeciej rundy z Włoszką Dunka Clara Tauson skreczowała przy stanie sześć trzy, jeden sześć, trzy sześć. Z jej perspektywy to kolejny walkover lub krecz w tym turnieju niestety. Co ciekawe, Paolini walczy jeszcze z Rybakiną o awans do imprezy kończącej sezon W T A Finals w Rijadzie. Tylko dwie zawodniczki mają szansę załapać się na ostatnie miejsce premiowane awansem do turnieju mistrzyń. Na pewno Włoszka będzie zmobilizowana w takiej sytuacji jeszcze bardziej, gdy wyjdzie na kort przeciwko Idze w piątek. Wycofała się nawet z debla w Wuhanie, nie będzie rywalizować w parze z Sarą Errani. Widać, jak jej zależy na starcie singlowym również w Arabii Saudyjskiej. Z drugiej strony Iga z Jasmine grała już sześć razy, wszystkie sześć spotkań wygrała ostatnio w finale w Cincinnati w sierpniu. Wtedy to był dość zacięty mecz, ale także wygrany przez naszą tenisistkę. Niestety Magdalena Fręch przegrała z Laurą Siegemund w trzeciej rundzie w Wuhanie cztery sześć, sześć siedem w tiebreaku do dwóch. Strasznie szkoda tego spotkania. Polka świetnie zaczęła, prowadziła cztery do jednego, ale potem grała zbyt pasywnie. Niemka mniej psuła i to nasza tenisistka przegrała w pewnym momencie pięć gemów z rzędu całego seta cztery do sześciu. W drugiej partii powtórzyła się sytuacja. Fręch miała już nawet wynik pięć do dwóch, nieźle wyglądała, ale Siegemund walczyła do końca, bardzo zmieniała rytm gry, chodziła do siatki, bo to w końcu jedna z najlepszych deblistek na świecie, zaskakiwała Polkę skrótami, których ta nie potrafiła dobrze odgrywać. W efekcie zrobiło się pięć pięć. Magda była zła na siebie, na liczbę pomyłek, rzadko widzi się, by rzucała rakietą o ziemię, krzyczała do siebie, że nie jest odpowiednio regularna, spierała się nawet z trenerem Andrzejem Kobierskim, który siedział na trybunach i próbował jej podpowiadać. Spokojniejsza była Niemka, bardziej jest doświadczona, ma trzydzieści siedem lat, okazała się skuteczniejsza w tiebreaku i niestety to ona awansowała do kolejnej rundy. Żal tego meczu, bo Fręch miała szansę doprowadzić co najmniej do trzysetowej rywalizacji. Grały długo, obie partie trwały ponad godzinę. Fręch przez to nie obroni wszystkich punktów w Wuhanie, bo rok temu była w ćwierćfinale tej imprezy, przez to spadnie nieco w rankingu W T A w okolice siedemdziesiątego miejsca. Ogólnie to i tak dobry występ dla Magdaleny, lepszy niż ostatnie starty, ale można było, myślę, wyciągnąć jeszcze więcej. Laura Siegemund była dziś do pokonania, oby nasza tenisistka też szybko wyrzuciła z głowy, z pamięci ten pojedynek. Na pewno rzadko się zdarza, by w obu partiach Wy-, wygrywać z przełamaniem, być blisko wygrania partii, a jednocześnie przegrać zero do dwóch w setach. Teraz Laura Siegemund w meczu o półfinał zmierzy się z lepszą z pary Chinka Zhang albo Amerykanka Gauff. Jeśli chodzi o inne wyniki trwającej imprezy w Chinach, to Jessica Pegula została pierwszą ćwierćfinalistką rano w czwartek naszego czasu, bo wygrała z Rosjanką Jekateriną Aleksandrową siedem pięć, trzy sześć, sześć trzy i tutaj Aleksandrowa też może żałować. W pierwszej partii miała pięć do dwóch, przegrała potem pięć gemów z rzędu, a w trzecim secie prowadziła z przełamaniem, jednak Pegula ją dogoniła, a następnie przegoniła. W kolejnym meczu Amerykanka zmierzy się z Kateriną Siniakową, Czeszką, która wyeliminowała inną reprezentantkę Stanów Zjednoczonych, ale mającą serbskie korzenie, Iwę Jović siedem pięć, sześć trzy. Siniakowa nieźle wygląda w drugiej części sezonu, to trzeba przyznać. W najlepszej ósemce jest także Aryna Sabalenka, liderka rankingu. Łatwo poradziła sobie z Ludmiłą Samsonową sześć trzy, sześć dwa. Rosjanka właściwie prawie nie istniała w tym meczu. Dobrze Sabalenka serwowała i w kolejnym spotkaniu Aryna zagra o półfinał z Jeleną Rybakiną, która wyeliminowała Lindę Noskową, Czeszkę sześć trzy, sześć cztery. Prawdziwy hit, czyli starcie Sabalenki z Rybakiną. Panie już nieraz mierzyły się. Nieraz też reprezentantka Kazachstanu była w stanie ograć Białorusinkę. Jestem ciekaw, jak będzie wyglądało to tym razem. Pamiętam, że pod koniec poprzedniego sezonu Rybakina w ćwierćfinale tylko w Pekinie okazała się lepsza od Sabalenki. I zobaczymy, może będzie ją stać na powtórzenie wyniku, ale też pamiętajmy, że Jelena gra chwiejnie, nie zawsze potrafi utrzymać odpowiedni poziom na przestrzeni całego meczu. Warto też odnotować, że wcześniej z tej imprezy odpadła Naomi Osaka, przegrywając z Lindą Noskową sześć siedem, trzy sześć. Czeszka, chociaż już odpadła z Wuhan, to jest naprawdę w dobrej formie, a Osaka no, może martwić. Zawodniczka Tomasza Wiktorowskiego notuje kolejny nieco słabszy wynik, tylko jedna szesnasta finału tej imprezy. Pierwsze wspólne występy były świetne z Wiktorowskim, ale ostatnie mecze w Chinach już nieco gorsze. Przenosimy się do innej miejscowości w Chinach, czyli Szanghaju. Tam trwa turniej A T P tysiąc Masters. W ćwierćfinałach mamy takie pary: Daniił Miedwiediew, Alex de Minaur, Artur Rinderknech, Felix Auger-Aliassime, Zizou Bergs, Novak Djokovic i Holger Rune, Valentin Vacherot. Ten ostatni pojedynek już został rozstrzygnięty w momencie, gdy nagrywam odcinek. I niespodziewanie Vacherot wygrał dwa sześć, siedem sześć, sześć cztery. Kto to jest? To jest dwudziestosześciolatek z Monako. Bardzo rzadko mam okazję śledzić poczynania zawodników z tego kraju, zwłaszcza w grze singlowej. To największa sensacja turnieju szanghajskiego. Do imprezy dostał się przez eliminację, potem ograł Bublika, Machacia, Griekspoora, który wcześniej wyeliminował z imprezy Jannika Sinnera, bo ten skreczował w trzecim secie, a teraz ograł Vacherot Duńczyka Rune. Piękna historia tenisisty z Monako, największy oczywiście jego sukces w karierze. Na uwagę zwraca również także między innymi występ Rinderknecha, Francuza, który ograł już w tym turnieju Leheczkę, Zwieriewa czy Michelsena. Ten ostatni to podopieczny Craiga Boyntona, byłego, byłego trenera Huberta Hurkacza. Miedwiediew w końcu się odegrał Amerykaninowi, pokonał młodego Tiena, z którym przegrywał w tym roku już w Australian Open i niedawno w Pekinie. W Szanghaju zwyciężył w trzech setach. W najlepszej ósemce jest także między innymi Djokovic, który wydaje się, że ma jedną z największych szans w ostatnim czasie na zwycięstwo w całym turnieju kategorii tysiąc. Nie ma w drabince Alcaraza, bo w ogóle nie przystąpił, Sinnera, bo skreczował. Z punktu widzenia Serba myślę, że warto to wykorzystać. Ostatnie zawody tej kategorii, w których triumfował Djokovic, to halowy turniej w Paryżu w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Już trochę czasu minęło. W tym sezonie zdobył jak dotychczas jeden tytuł w Genewie, a ponadto był bardzo regularny w Wielkim Szlemie, cztery półfinały. I na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, jak patrzycie na występ Igi Świątek z Belindą Bencic w meczu trzeciej rundy, czy też żałujecie postawy i właściwie końcówki pierwszego i drugiego seta z punktu widzenia Magdaleny Fręch, bo wydaje mi się, że tam naprawdę była szansa na to, żeby pokonać Laurę Siegemund. I kto waszym zdaniem będzie najlepszy w Szanghaju w turnieju męskim? Czy ten rewelacyjny tenisista z Monako, Vacherot, może triumfować w całej imprezie, a może właśnie Djokovic wykorzysta szansę pod nieobecność Alcaraza i Sinnera. Zapraszam do subskrybowania kanału, do oglądania innych materiałów na kanale Program Tenisowy. Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.